Widzowie, dzisiaj na tym filmie wbijamy Tarę, Daryla, Penny i Franka dzięki stardropom i jajkom. Jesteście gotów? Zaczynamy!
Nie czuję tego.
To będzie mocne. Wow. Jestem tak, teraz będzie to tak mocne. Dzisiaj mam nadzieję, że jakieś dropy będą. Oczywiście użyjemy też paru fajnych rzeczy z jakichś karnetów, czegoś tam, żeby nam pomóc sobie. Ale to tylko jakieś... Tak, jest 100 kredytów. Jedziemy na dalej jaja. Jajka są chyba najlepsze, bo z nich dropią kredyty częściej. Jak są, bo powinny być mutacje, no i kredyty są. Ja teraz już nawet legend nie chcę, bo już nie mam wszystkie skiny.
Naprawdę?
Tak.
Jak to? Nie wierzę coś. To tak szybko może.
Nie no, mityczne, ale mitycznych nie chcę, bo mityczne mi są niepotrzebne. Dziękuję.
Ale cheater!
O, dobra, teraz... O Jezu, jajka znów otworzę. Za chwilę będą stardropy dwukrotnie. No dajcie... O Jezu, proszę lega. No i... Legendarny. No i oczywiście 1000 buzka to czyli najgorszy manewr, jaki może być. No nie, proszę nie podskakuj. Dobrze, i teraz 100 kredytów. Nie podskakuj. Ja chcę tylko bardzo rzadkie, epickie i rzadkie, bo po prostu szlag nie trafi z tymi mitycznymi. Jednak jajka są teraz beznadziejne, tylko rzadkie, bardzo rzadkie i epickie są dobre. Teraz liczymy tylko tutaj. Mój brat nie nagrywa, on sobie otwiera koło.
Tam wejście.
Jest tam się.
Dobra, nagrywam, ale...
Mogłeś chociaż koło nagrać, ja czasami tylko nagrywam koło. Widzowie, wy jesteście tacy przemocni w otwieraniu, że ja nie spodziewałem się, że to tak szybko, wiecie tyle lajków pod tym fajne S.
No, bo tylko nie wiem. Przez parę godzin w sensie, no parę godzin temu zaczęliśmy to nagrywać, a już tak się rozwinął nasz kanał.
No. Bo wcześniejsze lata.
A to teraz będziemy tą tarę.
A później jedziemy po jeszcze parę postaci. Teraz jaja. No nie, ale nieszczęście.
Czemu ty się nie uśmieszysz?
Nie, nie mam skinu.
Prawda?
Tak.
Żadnych mitycznych legendarnych skinów do nikogo?
Na razie nie.
Do Dynamike nie ma żadnych mitycznych skinów?
No nie.
Ten?
No nie, tutaj to nie dropią mityczne, tylko różnej rzadkości skiny. I one... Nie, no tak, nie podskoczył. Nie, nie. Choć, dlaczego nie 100 kredytów? Dobra. Stardropy, dajcie mi mocne rzeczy. Czyli wiecie, 100 kredytów.
Kurczę!
Co wy robicie, stardropy? No i lecimy! Co się dzieje? Tara na koncie. Ule! Fajnie, zarąbiście. No i tutaj się dzieje coś. No, Daryl, dobra. Odblokowujemy go jeszcze dzisiaj. No oczywiście, bo obiecałem. Nie ma bata, że nie. Proszę, jakie skina z Epika. Nie spraye. Jakie skina z Epika. Teraz tutaj tylko... Nie! Kurde.
Co?
Legendarne jajo. Bo Tara ma chyba tylko mityczne skiny do dropnięcia tutaj.
Nie mam kurczę.
Mityczne mnie już może zadowolić. Jak ma, to chętnie. Otwieram mityczne. No nie, znów legenda. Ile legend? Tylko 1000 błyskotek. Jestem zadowolony z tych legend, ale dlatego, że nie mam skinów już do dropienia z niego, to...
To nie ma po co się... Daryl. Teraz kogo? Penny?
Jackie, no Penny, sorry.
A kolejnego?
Nie wiem. Kolejny jest Frank i kończymy to nagrywanie. Znów ja kliknąłem. Nie, a dobra, jestem zadowolony, tylko że 1000 blinku dropi to chyba nie jest za dobre rzeczy. 1000 blink, Jezu.
Ło cholera.
Ja będę miał tego blinku do walenia i ja za chwilę będę kupować skiny za ten blink. Bo jest tego, o to kurwa. Mocna. Jak to trzeba niedługo zapowiedź. Zobaczycie ją, później wrzucę cały film. Będzie ostro. Jak chcecie więcej takich filmów, wiecie, co trzeba robić. Lajki i suby.
Suby!
Więcej takich filmów leci ogromnie dużo.
Suby najbardziej.
Nosik, działaj. Działaj nos. Zadziałał nawet spoko.
Czemu to na postać na danego standardu można dropnąć tam?
Właśnie, no już trochę zepsuł content jednak, bo <laughs> nie drobią postacie. No co ty, teraz to ja bardziej się ej, kiedyś w Brawl Stars było takie wyzwanie, że tego, i czym więcej otworzymy rzadkich startupów, to tym dostaniemy 100 na przykład jaj. No to jest serio.
Nie było nigdy takiego wyzwania.
Było. No i teraz...
Co babcia?
Nie, nie idziemy nigdzie. No to pa.
I mój brat gada z babcią, robi nam placki, mój brat jest walnięty.
Już są? Już są przecież.
Dobra.
Czekaj, ale chyba ja nie miałam dać na kolację.
No to idź po nie.
17 je kolację?
No nie. O, pięknie. Flamengo Mike.
Bartek, włącz telewizor.
Coś wam powiem. Mój brat idzie po placki, mam taką nadzieję.
Nie idę.
Weź mnie do tego nie zmuszaj. Ja nie chcę iść po... Ja teraz nagrywam.
Ale musisz iść. Dlaczego jeszcze nie musisz zastopować sobie
Dobra, przepraszam, widzę, mój brat jest...
zepsuty.
Wnerwia mnie i muszę iść, muszę zastopować i
Placki. Po placki.
iść po placki. Widzowie, teraz otwieramy legendarnego Star Dropusa. No jest to 1000 monet, niezadowolony jestem. Teraz są jajka, ja się nie ma. Ale jajka mi tak nic nie dają. Mam nadzieję, że kredyty...
Ja teraz robię taki rekord.
O! Mutacja! Do kogo ja odblokowywałem z mutacją? Penny? Penny.
Ten ma mutację?
Ta.
Jaką?
Że rodzi dwa działka.
A. Wygrałem!
Mój brat znów wygrał Stumble Guysa. Dlaczego on tego nie nagrywa? Dlaczego?
Mhm. Ale chude te placki.
Wiem. Zjadłem już dwa i pełne są. Dziwne te placki.
Widzisz? Dostaje się.
No widzę.
Wiesz, ile mam już?
Ile?
Czekaj.
Mój brat gra Stumble Guysa. Ła. Fajnie. A ja wam nagrywam wielkie openingi w Brawl Stars. Znaczy w Nulsie, przepraszam.
A ja Stumble Guysa.
No, mityczny Star Drop był, ale nic nie dropnęło.
Wiesz, ile mam koronek? 7.
Teraz jajka jedziemy.
A ja miałam 5, kiedy dzisiaj rano.
Proszę, proszę 100. Mój brat
Wiecie, jak się je placka? Na każdą porcję sobie zasypę sobie cukrem.
Mój brat, o Jezu. Mój brat je placki. Babcia zrobiła ciekawe placki, szybko zapychają, prawda? Mnie szybko zapchały.
To trzeba wziąć przepychaczkę.
Ej, nasza babcia bardzo, bardzo, nasza babcia 80 lat to takie dobre placuszki robi, co?
60. 60 na sama mama.
No, gdzieś tak. Nie, mama 50, bo ja jestem o 30 lat młodszy od taty.
O.
Dobra, teraz. Proszę legendarny star drop. Jest! Widzowie, to dzisiaj na tyle. Ale jeszcze otworzymy do końca. No i już niedługo odblokowujemy Gina.
Dzień dobry. Ja ci na tym odcinku oblokuj, Gina.
Nie, albo? Nie wiem, a nie, nie odblokowuję Gina jeszcze na tym odcinku.
Widzowie, proszę.
Jak będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzu i z chęcią, dużą chęcią
Pijemy
odbiję tego Gina i ogólnie Tika, Leona kupię i mogę jeszcze Karla i Bibi, jakbyście chcieli, jakbyście napisali w komentarzu.
i kolejną postać. No i nawet 8 bita.
Musicie napisać w komentarzu Essa i zrobię to. Dziękuję wam za dzisiaj. Na razie.